Witam serdecznie, Piotr Sarnowski. Dzisiaj chciałem powiedzieć o temacie, który ostatnio przychodzi mi do głowy, związany z bigoreksją. Bigoreksja, która myślę, że w dzisiejszym czasie jest jak najbardziej tematem, który interesuje wiele osób. Takie informacje też jakby dostałem od tutaj osób z zewnątrz. Co to jest bigoreksja? No, bigoreksja, czyli uzależnienie, bym powiedział, uzależnienie od wyglądu. Myślę, że to stwierdzenie w ogóle i bigoreksja, nazwa w literaturze i w ogóle w naszym jakim pojęciu jest dosyć niedawno. Często, gęsto, gdy sam ćwiczę na siłowni, widzę, jak młodzi ludzie zwracają bardzo mocno uwagę na swój wygląd. Nic nie jest złego w tym, żeby dbać o siebie, żeby chodzić na siłownię, żeby ćwiczyć, no ale żeby to była forma, jak najbardziej forma rekreacyjna lub zawodowa, a nie kompulsywna. I tutaj powiem, opisując takie objawy, bym powiedział, które mi przychodzą do głowy w tej chwili, to jest pierwszy z objawów, które widzę, który mnie niepokoi, bym powiedział, to jest ciągłe skupianie się na mięśniach, tak? To osoby skupiają się, zamartwiają się o jakimkolwiek stracie, chociaż najmniejszego kilograma lub centymetra. Mierzą ciągle sobie tą objętość mięśni. Mało tego, godzinami stoją przy lustrze, przepraszam, i robią sobie różnego rodzaju zdjęcia. Zdjęcia bicepsu, tricepsu, klatki i tak dalej. I to jest jeden z objawów, bym powiedział, który jest jakby znaczy za tym, że coś jest na rzeczy. Czyli ciągłe skupienie się na swoich mięśniach. Drugi jakby taki objaw, który ma też znaczenie, Mniejszy może, ale też ważny. To jest uporczywe przekonanie, że ciało jest niedoskonałe. To jest ciągłe poprawianie. To są panowie i panie, którzy ciągle w jakiś sposób są niezadowoleni ze swojego wyglądu. Ciągle czegoś im brakuje. Coś by jeszcze poprawili. Chociaż jest to często ocena taka dosyć nierealistyczna. I budowanie swojej samooceny na tym właśnie wyglądzie ciała. To jest jakby też jeden z objawów. Trzecim takim jakby ważnym objawem bigoreksji to jest podejmowanie prób zwiększenia masy ciała w różny sposób. Mówimy tu przez rygorystyczne diety, czy przez specjalne posiłki, czy też innego rodzaju całkowitego poświęcenia się. Następny taki objaw, który widzę w bigoreksji, to jest branie różnego rodzaju sterydów, dużej ilości suplementacji, suplementów, bez wcześniejszej jakiejkolwiek konsultacji z lekarzem. No i tutaj może być to też naprawdę może być to problem, tak, jakiegoś. Ważnym też elementem jest to, że taka osoba, która ma jakiś taki zespół bigoreksji, najmniejszy odstępek od diety lub planu treningowego skutkuje poczuciem jakiegoś takiego bezsilności, niechęci. Choroba jest w stanie dążyć do osiągnięcia celu. Za wszelką cenę. I spotkanie towarzyskie, nawet jeżeli to są spotkania takie dosyć luźne, no cały czas jest kompulsywne myślenie o tym, że no nie mogę tego zjeść, nie mogę tego wypić, ciągle trzymanie pewnej diety i cały czas się nad tym jakby uwieszają się na tej diecie, na tym bigoreksji, tak.
Też ważnym chyba jest to, że te osoby często, gęsto, znowu użyłem tego słowa, nie wywiązują się z różnych innych aktywności życia. Wszystko podłączają pod to, aby właśnie ćwiczyć, aby trzymać dietę, brać sterydy i ciągle się nad tym jakby nad tym się jakoś zawieszają, tak? Więc chcę powiedzieć, że warto mieć na to uwagę. Jest różnica między chęcią kształtowania swojego ciała, a dbaniem być aktywnym fizycznie, zdrowo jeść, a obsesyjnym, kompulsywnym występowaniem tak zwanej bigoreksji. Bigoreksja jest to odwrócenie słowa anoreksja, więc wprowadzony został w 1993 roku i popularność zyskała mniej więcej w nowej dekadzie, w 2000 roku. To jest też takie zaburzenie bardzo podobne do anoreksji, dlatego że też jest tutaj jakby w anoreksji nosi się różne, różne ubrania, też jest bardzo taka kontrola żywienia, bym powiedział jeszcze bardzo, bardzo ścisła dieta, połączona nawet z głodówkami, połączona również z obsesyjnym sportem. Mówi się tutaj też często nad kompulsywnymi zachowaniami związanymi z ćwiczeniami. Teraz też widzę osoby, które kompulsywnie ćwiczą. Nic nie ma to wspólnego z osiągnięciami jakimiś sportowymi, tylko bardziej rozwiązywaniem swoich jakichś trudności i swoich jakichś zachowań. Pacjent, jeden z moich pacjentów biegał praktycznie maratony, całe swoje życie praktycznie podłączył pod ten sport. Nie, w pasji nie ma nic złego, dopóty, dopóki to nie zaczyna źle wpływać na funkcjonowanie Zewnętrzne i wewnętrzne, czyli zewnętrzne, czyli rodzina, nie wiem, jakieś obowiązki, jakieś zaniedbywanie różnych sfer życia, a wewnętrzne to zdrowotne, czyli zaczynają być jakieś zawały. Nikt przecież o tym nie mówi, że po każdym biegu, nie wiem, na maratonu jest ileś zawałów i czy jakieś zgony. O tym się nie mówi, a ludzie jednak dalej, dalej biegają i dalej kompulsywnie, jeszcze chcę zaznaczyć, a nie zdrowotnie, wchodzą w takie zachowania. Więc przestrzegam Państwa przed tym, nad tym bardziej budowaniu własnego siebie, budowania własnego jakiejś myśli o sobie, o swoich wartościach, o budowaniu własnego potencjału, szukania swoich mocnych stron, budowania tożsamości, budowania samooceny, ale nie na zewnątrz. Nie budujmy tego na zewnątrz, że jeżeli mam piękne ciało, to jestem kimś fajnym, nie wiem, jestem super gościem, super kobietą, tylko budujmy na tym, co mamy wewnątrz, na swoich mocnych stronach. Każdy z nas ma zasób jakichś swoich mocnych stron i budujmy na tym swoje poczucie wartości. Ja sam ćwiczę siłowo, chodzę na siłownię. W tej chwili troszeczkę już się jakby przerzucam na takie bardziej ćwiczenia interwały, może interwały, biegi, powracam do tenisa, dlatego że widzę duży problem na tych siłowniach właśnie, na tych wszystkich właśnie galach i tak dalej, jak wygląda koncentracja. Pozdrawiam serdecznie. Myślę, że w tych kilku słowach, co chciałem powiedzieć, warto odpuszczać, warto dbać o siebie. Umiejętność odpuszczania też jest ważna w życiu. Z tego nie biorą się różnego rodzaju choroby. Budowanie własnej wartości na podstawie różnych rodzajów innych nie tylko sportu, tylko też może być szukanie jakiejś przyjemności w filmie, w byciu, w relacji. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Sarnowski.